Witajcie, z tej strony Scorpion. Przed wami kolejny odcinek z serii Puk Puk Otwieram. Otworzymy sobie dziewięć pakietów kart. Zaczniemy od klasycznego. Mam nadzieję, że będzie jakiś epik, legenda. Ale będą powtórki. Oczywiście, no, troszkę pyłu wpadnie. Następny klasyk. Dawać te powtórki, bo co innego może być. Jak widać. Jeszcze jeden. Pozbywamy się tych klasyków. Jedziemy dalej z nimi. Okej. Dobra. No to co? To jest Holomancjum i potem... Dobra, bierzemy ten z Holomancjum. Poprzedni bodajże dodatek. Patrzcie, w ogóle nie było epików. Legend to już mogę zapomnieć. No cóż. Tak to bywa. Wszystko idzie na pył. Tak to już jest. Ok, kolejne pakiety lecą do golenia, do otwarcia. Uuu, proszę, legenda, yeah, w końcu. Oby coś dobrego, a nie jakieś karpiszcze. No to otwieramy. trzy, dwa, jeden. Nie. Ale liczyłem na coś lepszego. No cóż, średniak. Co zrobić? No to teraz już legendy nie będzie długi czas. Zdziwiłbym się, jak jeszcze bym tutaj dostał legendę.
Ale epików w ogóle nie było. Aj, nie tak otworzyłem, nie to pierwsze. Dobra, i ostatni pakiet. Na pocieszenie tak zwany. No, epików w ogóle nie było. Dziwne. Okej. To tyle. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!